Hej, hej! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense sześć. Jest Safemod, a dzisiaj lecimy z kolejnym materiałem z naszej ulubionej serii Random Monkey z modyfikacji oczywiście od G M Konio. Więc zobaczmy, jak to nam pójdzie tym razem. Oczywiście na początku, moi kochani wspierający, dzięki wielkie, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię. Wielkie dzięki dla was jak najbardziej, a my przechodzimy szybciutko do materiału. Dzisiaj lekka zmiana zasad i też pytanie do was, jak wy wolicie, jak według was będzie lepiej. Tym razem uznajemy, że bohatera możemy postawić zawsze, w którym momencie chcemy, a później losujemy oczywiście jednostki, albo losujemy pierw jednostki, a później losujemy bohatera. To zależy od nas. Ja w tym momencie bym wylosował, jednak bym postawił bohatera, bo po poprzednim odcinku troszeczkę się boję tego, że będę znowu przegrywał bardzo mocno z takiego to błahej oczywiście powodu, więc leci nasz Quincy, najlepszy możliwy bohater oczywiście na start. I standardowo oczywiście informacja, mam oczywiście tutaj przycisk do race'ów, żeby szybciej puszczać te rundy. Charakterystyczny dźwięk, który nam mówi, że hej, leci kolejna runda troszeczkę za szybko. No i to właśnie chodzi, żeby te rundy puszczać faktycznie jak najszybciej się tylko i wyłącznie da. Tak, będą one przechodziły, no ale to no, taka mapka. To jest mapka troszeczkę na poziomie trudniejszym, bo to jest mapka z poziomu intermediate, więc będzie się troszeczkę więcej działo, no i będzie zdecydowanie trudniej. I tak pisaliście mi, że zasłaniam swoją główką te tutaj nasze małpki, ale nic za to nie poradzę, bo one są teraz w sekcji support, ale i tak się chyba to najważniejsze widać, bo już od trzeciego tieru, nawet drugi tier już widać, tylko blokuje wam widok tieru z zero oraz jeden. Ale dobra, wylosujmy sobie od razu tier pierwszy, żeby było troszeczkę zabawnie, było coś ciekawszego. Uwaga, trzymamy wszystkie kciuki, bo to jest pierwszy rzut i pierwsza coś, pierwsza szansa na uzyskanie czegoś ciekawego. Poproszę super małpkę. No to nie jest super małpka, oczywiście mamy boomeranga z upgrade'em jeden jeden zero, czyli będziemy tutaj mieli większy popping power, czyli bijemy osiem baloników jednocześnie na każdym rzucie oraz boomerang leci szybciej. To szybsze lecenie boomeranga oczywiście nie ma żadnego wpływu na damage ani nic, bo to nie zwiększa chyba speeda z tego co kojarzę, to tylko zwiększa jakby jego szybkość lecenia, czyli jakby żeby nikt mu nie uciekł przed jego atakiem. No może i spoko sprawa, grunt, że mamy Quincy, więc jeszcze tutaj no nie jest wszystko stracone. No ten bohater, no, no, no mógłby być lepszy, nie ukrywajmy, mógłby być on oczywiście lepszy, no ale liczymy, że to się uda. Zmienimy mu rękę, bo jak będzie atakował w tą stronę, to lepiej, żeby on bił wtedy z, z rączki lewej, bo wtedy troszkę więcej on tutaj jakby zyska dla nas bonusu. Nawet w tym momencie lepiej jak bije z lewej ręki, bo zawsze ten powracający ma jeszcze szansę coś tam po drodze chapnąć. Teraz postawimy sobie od razu już tier drugi, żeby było to troszeczkę szybciej, intensywnie, troszeczkę tutaj wszystko leciało. Puśćmy jeszcze jedną rundę tak ekstra całkowicie. No i zbieramy tylko jeszcze tylko i wyłącznie dwie stóweczki, będziemy mogli postawić sobie kolejny nasz tier, który postawimy tutaj troszeczkę dalej, może nie idealnie przy, tam postawimy troszeczkę coś mocniejszego, ale w tym miejscu spokojnie możemy zrobić sobie nasz, nasz drugi zrzut i uwaga, to będzie tym razem...
Maga dostaliśmy dwa zero zero. Szkoda, że nie ma bonusów oczywiście. Mega szkoda, że nie ma żadnego bonusu, bo jeszcze w tym momencie nie mamy żadnej jednostki bijącej lidy, bo Quincy, jak dobrze oczywiście, oczywiście wiecie, nie jest w stanie nabić tutaj um, eksplodujących strzał do rundy dwudziestej ósmej, więc będziemy musieli sobie poradzić w jakiś inny sposób, czyli potrzebujemy coś wylosować, co będzie w stanie bić owe właśnie lidy, więc to będzie dosyć ciężkie, ale zobaczymy, może jakoś to też ogarniemy. Będziemy stawiali teraz już minimum drugi tier, żeby no mieć szansę przynajmniej na coś ciekawego, bo no wiadomo, że mogę postawić sobie teraz tutaj tier pierwszy, tier zerowy, ale co to mi daje jak na dłuższą metę? No żadnego z tego bonusu nie uzyskam, bo to te jednostki będą zdecydowanie za słabe. Tier drugi, stawiamy go w tym, a może między innymi wami, mogę postawić, hel, halo, halo, jest miejsce, dobra, stawiamy to. Dobrze, mamy oto alchemika, który daje nam bicie, wi, wi, widzenie. Bicie lidów. Mega dobra rzecz. Powiem, że to jest naprawdę mega, mega mocne, szybkie rzucanie. Dodatkowo jeszcze plazma na ziemi, która też będzie oczywiście atakowała lidy. On sam atakuje lidy. No i dzięki temu oczywiście Quincy będzie w stanie bić kamopancerz, jeśli uzyska tą miksturkę, więc naprawdę bardzo dobra jednostka na tą rundę oczywiście, no i na nasz tryb gry. Zdecydowanie bardzo, bardzo, bardzo ona jest dobra w tym momencie. Speed, speed. Potrzebujemy speeda, bo tutaj widzieliście sami, przychodzili nam oni powolutku, więc no lepiej to oczywiście nadrobić. Na szczęście chyba z rykoszeta o, dostali. Jak mi się wydaje, że chyba z rykoszeta oni w tym momencie tutaj dostali. Dobrze, trzeci tier postawimy w tym miejscu. Zobaczymy, czy dostaniemy coś dobrego, bo tak, wykorzystujemy teraz jedno z ciek-, z ciekawszych miejsc. Oczywiście najlepsze miejsce to jest to tutaj. Mm, wykorzystamy to miejsce dla trzeciego tieru. Miejmy nadzieję, że wylosujemy coś dobrego, bo chciałbym wreszcie dojść do wysokiej rundy, a nie tak jak poprzednio, ledwo, ledwo, ledwo tam graliśmy do rundy setnej, co nie było oczywiście zbyt ciekawe. No ale zobaczymy, ja chciałbym bardzo zagrać do wysokiej rundy, a wy chcielibyście? Jak obstawiacie, co to będzie? Obstawiacie w tym momencie w komentarzu, czy to będzie coś dobrego, czy też nie. Zostawcie oczywiście kciuka w górę, wszyscy, wszyscy do jednej, jednej osoby, tak, ty również tutaj oczywiście zostaw tego kciuka w górę. Już? Już? Dziękuję Ci bardzo oczywiście i losujemy trzeci tier, a to będzie Sniper. Z widzeniem kamo, z kamo pancerzem, biciem lidów. No powiem wam, że się postaraliście. Naprawdę się mega postaraliście, bo to jest naprawdę dobry snajper. Nawet nie mam co narzekać, że nie ma tego upgrade'u, to jeszcze nie jest aż tak źle, że go nie ma on. Grunt, że bije ceramikę per shot. I to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre i bije po prostu kamo. To też jest oczywiście znacząca sprawa, bo w tym momencie tylko i wyłącznie nasz Quincy jest w stanie bić tutaj nam kamuflaż. Teraz dwie jednostki mogą bić go jak najbardziej, więc super, bardzo fajnie. Okej, odblokowujemy ten teren. Mm, tu bym postawił może jakiś drugi tier, przynajmniej żeby boost troszkę nam pomógł. Ej, dobrze wyszło. Wyszło bardzo dobrze, dwa dwa zero. No, Sam oczywiście tier może nie jest idealny, prawda? Oczywiście byłby lepszy z dolną ścieżką z podpaleniem, mm, ale to i tak jest bardzo dobra jednostka, przynajmniej ma tego speeda, więc faktycznie możemy to troszeczkę wykorzystać, będziemy mogli zawsze nim podróżować też po mapie, żeby gonić jakieś jednostki, które będą nam uciekały, jeśli będzie mi się oczywiście chciało, co różnie z tym bywa. Tutaj żałuję, że nie zostawiłem sobie tej modyfikacji odnośnie knowledge, żeby on miał celowanie. To naprawdę jest bardzo fajna modyfikacja. <laughs> Naprawdę, nie wiem, czy sobie jej nie wgram na stałe. Co, co, co sądzicie na, na ten temat? Żeby zostawić tę modyfikację, żeby i Mortar sam naprowadzał oraz Darting Gun mógł sam naprowadzać. To jest mega fajna sprawa, więc myślę, żeby tego sobie faktycznie nie zostawić na stałe. Dobra, trzeci tier kolejny, więc mam nadzieję, że wszyscy trzymają bardzo mocno kciuki i losujemy. Kolejny snajper, nie wiem, czy jak trzymacie kciuki, to zawsze są snajperzy, mam wrażenie. Bardzo dobrze oczywiście, to są dobre jednostki. W tym momencie mamy podążanie. No to troszeczkę jest słabsze, bo jakby miał przynajmniej dolną ścieżkę albo górną ścieżkę, przynajmniej biłoby albo lidy, albo by szybko atakowało, tak bije wolno, ale bije dobrze, bo to naprawdę jest bardzo dobry damage. Że widzicie, tu mamy dwa tysiące siedemset, tu w tym momencie już mamy dwa, y, tysiąc dwieście, więc według mnie on chyba powinien nawet jego dogonić, jeśli jakaś będzie dobra sytuacja oczywiście na to. Więc to powinno być jak najbardziej w porządku. Dobra, zbierajmy na czwarty tier, bo jak widzicie, sami nawet sobie radzimy, nawet sobie tutaj bardzo fajnie radzimy z tym wszystkim, więc myślę, że mógłbym sobie pozwolić spokojnie teraz już na <clears throat> zbieranie na wyższy tier. Tutaj użyłem bardziej umiejętności, czyli naszego speeda, żeby pomóc sobie w przypadku leadu, w przypadku camo, bo leciało ich naprawdę dużo. No i w tym momencie, jak sami widzicie, no nie ma zbyt dużo jednostek, które są bardzo dobre odnośnie bicia mm, owych camo, o, o, owych kamuflaży, więc tutaj potrzebuję się boostować czymś jak najbardziej. Tutaj na razie jest spokój, dobra. No i losujemy czwarty tier. Wreszcie możemy zrobić coś porządnego, a może postawimy go tutaj. Tak, postawimy go tutaj, że w razie czego będzie on jeszcze boostowany. I uwaga, to będzie, trzymamy wszyscy bardzo mocno kciuki. No to ja rozumiem, no to ja rozumiem. Apache. No Apache jest naprawdę super sprawą. Oczywiście, no każda jednostka ma swój mankament, ta również oczywiście ma, nie ma widzenia camo, więc tutaj troszeczkę jest problem, ale, przy, ale przynajmniej w przypadku sterowców mamy już spokój, więc myślę, że mogę sobie pozwolić troszeczkę teraz przyspieszyć grę, czyli troszeczkę puścić tych rund o wiele, wiele więcej, żeby jednak nasza gierka była bardziej dynamiczna odnośnie tego, bo i tak czy siak, przynajmniej do tej rundy pięćdziesiątej ósmej, pięćdziesiątej siódmej damy sobie radę, bo tam dopiero poleci kamopancerz i troszeczkę więcej takich trudniejszych jednostek. Ale stawiamy kolejny czwarty tier. Tak, to jest ten moment, w którym możemy pozwolić sobie na czwarte tiery wreszcie. Dzięki temu, że mam tego snajpera, radzę sobie z tymi ceramikami. Kto w ogóle wygrywa? No nie no, on cały czas tutaj jakby wyprzedza go, więc troszeczkę słabo. Dobra, losujemy kolejny czwarty tier. Drugi czwarty tier, wow.
No to jest dopiero... To jest dopiero gierka. To oczywiście też ma swój mankament, bo nie ma widzenia kamo, ale to jest smutne. Taka dobra jednostka nie widzi kamo. I dodatkowo jeszcze on nie bije leadów. Pamiętajcie o tym, że Darting Gun na dolnej ścieżce, na czwartym tierze nie bije leadów. Tak naprawdę nawet nie wiem, czy piąty tier bije leady. Nie jestem tego do końca pewny. Jeśli ty wiesz na sto procent, czy bije leady, dolny tier, piąty tier, dolny tier, piąty tier. Rany boskie, jak to było bardzo po polskiemu, to napisz mi to w komentarzu koniecznie. To jest bardzo ciekawe. No i też oczywiście to się przyda pewnie innym osobom, a jeśli nie napiszesz, to oczywiście ja to weryfikuję później po materiale. Może wszystko będzie w porządku i nikt nie przegra w tym momencie. Zobaczymy. Ym, tak, teraz jak mówiłem, kamo to jest mój największy problem, bo i mój Apache oraz moje działko nie widzą kamo i to jest naprawdę wielki problem. Potrzebuję w tym momencie wylosować czwarty tier ponownie, który będzie widział kamo. Jeśli będzie on widział kamo, to zbieramy na piąty tier. Pierwszy piąty tier w odświeżonej wersji Random Monkey. Uwaga, czwarty tier kolejny. Wszyscy kciuki oczywiście już trzymają. Bardzo, do, bardzo dobrze. Lecimy. Znowu bez tego kamo. Ej, o co chodzi? Drugi raz dokładnie ta sama jednostka bez widzenia kamo. To jest bardzo smutne, bo mam problem. Mam naprawdę teraz wielkachny problem. Trzeci tier może nam dać saba, ale to jest mała szansa oczywiście na, na tego saba. No nie wiem. Nie wiem, czy zbieramy od razu na piąty tier. Spróbujmy, spróbujmy na zmianę ten piąty tier, chociaż ja się bardzo obawiam, że moją największą zmorą będzie oczywiście kamuflaż, który mnie po prostu pokona. Nie powinien mieć problemu z rundą sześćdziesiątą trzecią, nie powinno on nam tutaj nic wręcz zrobić. Runda sześćdziesiąta czwarta, czyli rush związany z Moabami, też nie powinien być dla mnie większy problemem, ale no właśnie, każdy kamuflaż jest dla mnie mega, mega ciężki. I to jest problem, to jest dosyć sporawy problem, wam powiem. Puśćmy rundę szybciej. Mam nadzieję, że sobie, że sobie z tym poradzimy. Yy, jeszcze jedną rundę szybciej, bo widzicie sami, że jest spoko. Jest naprawdę bardzo, bardzo spoko w tym momencie. Radzimy sobie bardzo dobrze wręcz, więc mogę pozwolić sobie na puszczenie tych rund troszeczkę szybciej, no chyba że poleci nam kamuflaż, to wtedy będę miał lekko przechlapane, tak jak w tym momencie leci nam kamuflaż, więc leci też oczywiście też również z nim speed i w tym momencie lekko zwalniamy, żeby naładować sobie umiejętność. Tak, jeśli nasz Rapid Fire nie jest tutaj nabity, nie mamy możliwości go użycia, to nie puszczamy dodatkowych rund, bo jeśli poleci większy raz związany z kamuflażem, to oczywiście nie mamy szans go wybronić i to jest ważne, żebyście o tym oczywiście, oczywiście pamiętali. Kamuflaż jest istotny. Puszczajmy. Kolejna runda. Mamy skilla. Możemy też troszeczkę tutaj poszaleć w tym momencie. Dobra. Puśćmy kolejną rundę. Oczek- oczekujemy zawsze chwileczkę, tak kilka sekund oczywiście, przed puszczeniem kolejnej rundy, żeby oczywiście móc jakby naładować sobie akumulatorki. Tu użyjmy skilla w ten sposób. Mogę aktualnie znowu używać swojego skilla, więc znowu puszczam kolejną rundę.
Może bym sprzedał to? Nie, no właśnie wolałbym nie sprzedawać nic, dosłownie nic wolałbym nie, nie sprzedawać. Ale nie wiem, czy dam sobie radę z kamo. Naprawdę to kamo jest dla mnie mega zmorą, bo jak poleci mi teraz rush z, z ceramik, ja sobie nie poradzę z tym chyba. Nie, czekajcie, ja muszę postawić coś na kamo. Muszę mieć coś na kamuflaż. Uwaga! Trzymajcie teraz mega mocno kciuki, potrzebuję coś na, kam no, na kamuflaż. A, sprzedajemy go. Wiem, że nie robię tego zazwyczaj, nie sprzedaję jednostek w taki sposób, no ale nie mam szans z tą jednostką. Wiem, że ona była mocna, ale spróbuję jeszcze raz wylosować coś, jeśli tak znowu będzie coś lipnego, już to zostawiam. No niestety. Dobra, widzimy niby kamuflaż, ale to nie jest mocna jednostka. To nie jest mocna jednostka. Wydaje mi się, że będę miał i tak się przechlapałem. Tutaj pamiętajmy też, że ta jednostka jest tania. To jest bardzo tania jednostka, coś w granicy dwóch trzech tysięcy. Łącznie, a wydaliśmy na nią jedenaście, tam dwanaście tysięcy. No to jest różnica oczywiście, to jest oczywiście spora różnica. No ale jak mówiłem, ojoj, kurzyłem skilla. Ale szkoda, mogę teraz przez to przegrać. Przez użycie tego skilla mogę przegrać, naprawdę. Nie żartuję w tym momencie już. Przez, uży przez użycie tego skilla mogę faktycznie w tym momencie już przegrać. Oby nam się to zregenerowało szybko, bo będzie wielki, wielki problem, żeby to pokonać, bo no będzie tylko i wyłącznie w tym momencie ciężej. W tym momencie już będzie tylko i wyłącznie ciężej. Zawsze mogę sprzedać wszystko tutaj na środku po rundzie osiemdziesiątej, żeby postawić tylko i wyłącznie piąty tier, tylko wtedy zamienię sporo jednostek na jedną i to nie wiem, czy będzie dobre wyjście. Naprawdę nie wiem, czy będzie dobre wyjście. Zaraz będzie raz związany z, z ceramiką. Rozpoznamy go potem, bo nie będzie nam się ruszał nasz sterowiec, a będzie leciało tego naprawdę dużo. Ale mam tego skilla. On nas powinien wybronić, tak mi się wydaje. Ten skill nas wybroni. Ja spowalniam gierę teraz co chwilę, jak sami też to widzicie, bo czekam na wylot tego ataku. On będzie poleciał jako ostatni teraz. Teraz powinien lecieć, wiecie, też z kamuflażem i on będzie, jak mówiłem, mega dla mnie ciężki, więc wszystkie skille lecą. Dobra, daliśmy radę. Bardzo, bardzo. Nie mówcie mi, że regrowy jeszcze. Nie, dobra, na razie jest w porządku, na razie jest w porządku. Ładujemy akumulatorki nasze tutaj i żeby szybko nam się tutaj zregenerowało to wszystko, bo bez tego no będzie nam bardzo ciężko oczywiście z kolejnym kamuflażem. A nie wiem, czy nie ma tutaj jeszcze kamuflaża regrow. Na, właśnie w tej rundzie. Czy kamuflaż regrow nam nie poleci? Czyli ceramiki jeszcze z regeneracją. Odążyć bardzo ciężko do, do pokonania oczywiście z tym zestawem. No ale zobaczymy. Chyba nie będzie go, dobra, nie będzie go, bo już leci ostatni, ej, ostatnia jednostka, więc bardzo fajnie. No i teraz zostaje nam jeszcze pokonanie Zonga, co jak się domyślacie pewnie nie będzie wielkim wyczynem. Mamy Apacha, Apache sobie spokojnie z Zongiem poradzi. Dodatkowo mamy jeszcze tutaj masę tutaj naszych oczywiście Dartlinganów, więc tym bardziej oni powinni tutaj być mega, mega silni, chyba że teraz nam coś ucieknie.
Nie chcę używać skilla, bo to jest ważne, żeby go nie, nie używać. Super, daliśmy radę idealnie. Oczywiście Apache na pierwszym miejscu. Free play, lecimy dalej oczywiście. Ruszamy z naszymi tutaj rundami. Spróbujmy pierw nazbierać te pieniążki normalne. dwadzieścia tysięcy potrzebujemy nazbierać od tak o. Wydaje mi się, że jesteśmy spokojnie w stanie to nazbierać, więc nie będę tutaj jeszcze szalał, żeby coś tutaj jeszcze kombinować. Na razie zostawimy to w tym zestawie, co mamy. No i zobaczymy, czy nazbieramy na, te, na tą naszą jednostkę, czy też będą tutaj jakieś większe problemy. Ojoj, są problemy, dobra, używamy skilla i używamy jeszcze tego. Dobra, musieliśmy to użyć, bo inaczej byśmy to już w tym momencie przegrali. Więc no sami widzieliście zresztą, że Quincy jest naprawdę mega dobrą jednostką, bardzo fajnie nastawiona tutaj oczywiście broni. Może nie ma dużego damage'a, bo to tak naprawdę w tym momencie sześćdziesiąt tysięcy dla bohatera to nie jest dużo. Spokojnie byśmy mieli więcej innymi jednostkami, no ale i tak czy siak według mnie jest to jednostka warta, warta, warta oczywiście zachodu. Dobra, czekajcie, wait, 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 wait. Tu leci coś, chyba leci. Dobra, tam chyba coś leciało. Dobra, zrobimy tę akcję, którą mówiłem na samym początku, czyli jeśli będziemy przegrywali bardzo mocno, to sprzedamy. Nie, nie ta runda. Aj, hola, hola, to było to. Dobra, to było to. osiemdziesiąta druga runda, idealnie. Sprzedajemy w takim razie jednostki. Ciebie oraz ciebie. Dwie jednostki sprzedajemy i teraz mamy piąty tier do wylosowania. Mam nadzieję, że to będzie coś dobrego, że będę mógł sobie zagrać przynajmniej do tej rundy setnej. No byłoby to dobre, no ale zobaczymy, cóż takiego będzie, co nam gra wrzuci. Jako mój pierwszy i chyba jedyny piąty tier. Wszyscy, wszyscy. Kciuki w górę. Trzymamy kciuki oczywiście jeszcze sami i... Hmm. Powiem, że ciekawa jednostka, naprawdę ciekawa jednostka. Problem nie widzi kamu oczywiście, więc no D D T nas pokonuje. Ale ona jest dobra pod tym względem, że ona jest kozacka na Moaby. Naprawdę na Moaby ta jednostka jest kozacka. Tu nawet nie mam co budować nic więcej, bo to nam nic nie pomoże. To też nam nic nie, nie pomoże, nawet gdybym chciał to sobie zbudować sam. Ta jednostka jest dobra. Ta jednostka jest naprawdę dobra, widzicie sami. Rzuca tylko i wyłącznie miksturkę i wszystko wchłania. Tylko że ja nie wiem, czy ona nam nie zjada pieniądz-, pieniędzy. Tego do końca nie jestem nigdy pewny, pewny, bo ona jest troszkę taka specyficzna odnośnie tego, więc tutaj trudno powiedzieć, czy ona nam czegoś nie psuje przy okazji. Swoją, po-, swoją niby pomocą, że niby nam pomaga, tak naprawdę nam psuje jeszcze gierkę. Tak oczywiście też może być, ale zobaczymy. Puśćmy jeszcze jedną rundę ekstra do przodu, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie spoko, nie ma problemu żadnego tutaj. No może lekkie się zaczynają w tym momencie, ale użyjemy oczywiście, oczywiście skilla i damy sobie radę. No on będzie tutaj szybciutko ich wszystkich gonił, dosłownie. Zaraz będzie on number one, tego też oczywiście on przygoni, jeśli oczywiście dożyjemy do takiego dłuższego, do takiej dłuższej, wy-, wyższej rundy. Spróbujmy. Czwarty tier. Potrzebuję coś, jak mówiłem, na D D T.
Nie wiem, co by było takie chyba najlepsze. Chyba najlepsze byłoby to zbudowanie, nie wiem, Dartinga na środkowa ścieżka. Mag byłby też spoko, to żeby widział kamo oczywiście. No to spróbujmy. Cóż to będzie, co nam pomoże w gierce? I uwaga, to będzie bumerang, nie widzi kamo. Dobra jednostka oczywiście. To jest dobra jednostka, ale nie widzi kamo. I to jest jej chyba największy zdecydowanie minus. I tu będę miał problem, bo tak naprawdę w tym momencie już nie mam zbyt dużo czasu. Zaraz poleci nam pierwsze D D T, trzy D D T i one mnie chyba pokonują. Te D D T, co w tym momencie nam tutaj polecą, one nas pokonają. Więc jeśli przegram, to oczywiście sprzedam piąty tier, sprzedam wszystkie jednostki i wylosuję coś nowego. Skill oczywiście użyty, nie ma żadnych szans na pokonanie, mówiłem. Moją zmorą jest w tym momencie kamo, a dokładnie mówiąc to, że ja tego kamo nie widzę. Nie widzę kamo i to jest wielki problem. Próbujmy, sprzedajemy, op-, musimy opchnąć. Wystarczy? Wystarczy, dobra. I resetujemy piąty tier. I tym razem dostajemy... A, coś co też nie widzi kamo oczywiście, ale puśćmy rundę oczywiście. Puśćmy rundę dla spokoju ducha i upewnijmy się, ale one nie wi-, on nie widzi kamo. Spróbujemy jeszcze raz. Ostatnia próba. Czy gierka pozwoli nam na dłuższą gierkę, czy też gierka uznała, że to jest runda maksymalna? Dlatego zestawienia randoma zobaczymy zaraz oczywiście. Jeśli teraz również przegramy, szybki rzut. Nawet chyba nie będę tego próbował, tak mi się wydaje. Nawet tego chyba nie będę próbował, ale żeby było fair play, sprzedamy to. Sprzedamy to. I tak naprawdę ja chyba sprzedam wszystko. Tylko co, co ja kupię? Co ja mogę kupić tutaj takiego mega, mega dobrego, żeby wygrało z tym wszystkim? To jest dobre pytanie. Jedna jednostka, która wygra z D D T na długi, na długo, długo. Spajkuś na końcu? No to byłaby dobra jednostka chyba po taką grę. Tylko że oczywiście postawienie tego Spike'a spoko, jest mocny, jest bardzo mocny wręcz bym powiedział. No ale też on wymaga troszeczkę tutaj czasu pana, żeby się mógł naładować odpowiednio. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Pyk, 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 sprzedajemy to, stawiamy, zobaczmy. Jedna jednostka, mówiłem, żeby pokonała. Nie jestem pewien, że wygra tak o świeżo postawiona, no ale zobaczmy. Oczywiście, że wygrała, super, bardzo fajnie. No i próbujemy, próbujemy coś tu więcej oczywiście osiągnąć w tym momencie. Tak naprawdę gramy tylko jedną jednostką. Pamiętajcie o tym, że gramy tylko jedną jednostką. Ona nie wygra tego już, nie ma szans. Nie ma szans, czy ma szansę? No nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans.
A jednak, a jednak sobie poradziła. Ej, naprawdę. Wow, jestem naprawdę pod wrażeniem w tym momencie, że wygrała z tą rundą. To była ciężka runda, to była zdecydowanie ciężka runda do pokonania. No ale próbujemy dalej oczywiście, jest coraz, coraz to ciężej do wygrywania. Ale jeszcze gierka jakoś tam próbuje sobie tutaj radzić z tym wszystkim. E, postawmy tutaj jakieś wsparcie, no to może nie jest jakieś mega, mega dobre wsparcie, no ale wiecie, lepsze to niż nic, lepsze to niż nic. Prawda? No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Próbujmy dalej. Teraz naprawdę gramy na granicy możliwości. To jest już granica naszych możliwości. I tak naprawdę sprzedałbym większość stąd. Tylko po to, żeby sobie troszeczkę pobawić się z tymi jednostkami, które będziemy mogli sobie postawić. To jest ciekawe. Ja bym sobie dał to ze, ze speedem. Czemuż by nie? Tak, teraz w tym momencie mogę boostować już, bo już uznałem, że przegrałem. Tak, uznałem fizycznie, że przegrałem w tym momencie, więc już się nie patrzę tutaj, że e, stawiam jednostki, których nie powinienem stawiać, bo ja już obstawiłem, że to jest przegrana. Po prostu gierka jest przegrana w rundzie dziewięćdziesiątej, a teraz próbujemy dojść do rundy setnej, no bo wiecie, jeśli mam możliwość zdobycia instamopki, to fajnie byłoby to zdobyć, tylko że mówię, szansa jest dosyć malutka na zdobycie, bo jednak no, nie mamy jednostek, nie mamy za bardzo jednostek, nie mamy czym za bardzo bić. I tak próbuję grać z tym random pickiem, czyli jednak losuję te małpki za każdym razem. Mógłbym tego oczywiście nie robić, prawda? Tylko i wyłącznie sobie grać tutaj normalnie w tym momencie już, ale jednak chcę dalej tutaj bawić się z tym losowaniem, więc próbujemy coś tutaj oczywiście osiągnąć w tym wszystkim. Po co ja użyłem tego skilla? Nie mam żadnego pojęcia, to jest już win. Rączki do góry, poddajemy się tutaj i <laughs> czekamy na sprawiedliwość. What? Co? O co come on? Jak to wygraliśmy? Ej, serio? Jak my to wygraliśmy? Dajmy widzenie camo im, bo to będzie też przydatne, tak mi się wydaje. Nie mówcie mi, że ja to jak, jakimś cudem mam wygrać. No nie, no, tego już nie mogę wygrać. No oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. To byłoby w ogóle już chore, żeby Spajkuś jeden pojedynczy obronił aż taką ilość. Pamiętajcie, że on kosztuje trzydzieści tysięcy. Ja sprzedając jednostki bardzo dużo straciłem, tym bardziej, że sprzedałem jednostkę wartą sześćdziesiąt tysięcy od tak o. Więc no tak to była, tak to było. Oczywiście dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu. Widzimy się w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Na razie. Hej, hej, pa!